O, witamy Was już na kolejnej naszej audycji. Już to jest 8. audycja. O, dobrze nam to idzie, oby tak dalej. Mam nadzieję, że tak będzie. No dzisiaj przy mikrofonach prowadzący profesor zapasów rozrywkowych
Siemka, Droops was wita i The Future of the World Wrestling.
Siemka, Turek także Was wita. Na początku jedno małe ogłoszenie, bo więcej nie ma. Zaktualizowałem quiza, bo nam trochę pytań już powoli brakowało. Pytania są trochę trudniejsze, trzeba przyznać, no ale... Bo za często i za dużo punktów reputacji łapaliście. Tematem dzisiejszej audycji będzie Royal Rumble, no niby drugie, ale była przed i po gali, nie? No a jak inaczej. Także dzisiaj jest po gali Royal Rumble, no i wspomnimy trochę o WCE. A dlaczego o WCE? No bo dzisiaj jest z nami przy mikrofonach gością
Siema, tu Tomek.
oraz
Siema, tu Rejden.
zapowiadana wcześniej,
Ewelina.
no, przyzwyczajcie się, jak będzie wyłączać mikrofon i się będzie śmiała, to już jest cała Ewelina. No, na przykład teraz wyłączyła mikrofon.
Dobra, zamknij się już, Turek. Przechodzimy do pierwszego pytania. Jak podobała wam się walka o pas wagi ciężkiej na Royal Rumble?
Ja tutaj będę trochę krzyczał, bo mikrofon mi słabo odbiera, także... No powiem szczerze, że mnie ta walka trochę zaskoczyła, bo myślałem, że będzie gorzej, ale ostatecznie no, zajebiście nie było, ale źle również. Na pewno podobała mi się postawa Zigglera, no ale cieszę się, że pas został Edge'a. Ale nie tyle.
Rejden, a co ty możesz powiedzieć o walce o pas WWE, którym walczyli Randy Orton i The Miz?
Muszę przyznać, że przewijałem. Jedynie zobaczyłem
Jak się przewijało?
O, jak się przewijało?
dość, dość szybko.
Czemu na przyspieszonym tempie nie chodzi?
Nie było wielkich niespodzianek.
No ja też tak uważam, nie było jakichś większych. Wiedziałem, że tak zostanie i...
Według mnie wejście Nexus było głupie, niepotrzebne i nudne już.
W ogóle ta walka była głupia i niepotrzebna.
Bo Andy nie umie walczyć.
Co możecie powiedzieć o walce Div? Czy decyzja menadżera była dobra o wprowadzeniu ich do i przekształceniu walki na Fatal 4-Way match?
Bo tam była jakaś walka Div?
Podobno była.
A więc ta walka była pasjonująca, ode mnie tyle.
Dobra, może Rejden, ty uratujesz, chociaż zapewne też przewijałeś.
No.
No, Ewelina, Ewelina, no dobra.
<laughs> Nie. W tym
No dobra, nie.
No, ja oglądałam tą walkę, no i szczerze mówiąc spodziewałam się, że wygra LayCool. No bo jakoś Natalia z pasem mi się nie widzi, no bo po prostu nic się wokół niej no, nie dzieje. No jak Cole zaczął czytać, że będzie jeszcze jedna diwa, no to myślałam chyba na 90%, że to będzie Melina, no bo wiadomo, była pretendentką, ale no skąd Eve się wzięła, to nie wiem.
Że wejdzie tu.
Ja to myślę, że Eve będzie lepszą mistrzynią niż Natalia i to na pewno. No ale nie wiadomo.
No ale bez rewelacji.
No co, LayCool znowu pas na pół i znowu dwie mistrzynie.
Ciekawsze to niż Natalia albo Eve. Na pewno.
No a czy zarząd jednak dobrze postąpił, że dał Eve możliwość walki o pas, no i że wygrała ten pas? Jak myślisz, Ewelina?
No nie wiem, no Eve już miała ten pas, no i się z nim sprawowała, no żeby tak nie powiedzieć przeciętnie. No i jak dla mnie to by błąd.
No to dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania. Czy prawdopodobny feud Ortona z Punkiem wypali?
Mam nadzieję, że nie.
A dlaczego?
Tu zaczynają się schody, gdyż powiem szczerze, że wolałbym już nawet feud Punka z Ceną. Sorry, sorry wielkie. Niż z Ortonem. Dziękuję.
A dlaczego? A dlaczego?
Dziękuję.
Dobra, Rejden, ratuj pytanie.
Widzę, że dyskusja stoi na wysokim poziomie, więc nie wiem, czy mogę coś dodać.
No, zresztą już chyba wszystko było powiedziane.
Dokładnie.
Także myślę, że tu nie trzeba nic dodawać.
Ja to mogę jedynie podsumować.
No dodawaj.
CM Punk kontra Randy, mówimy nie.
<laughs> A jak już tak wspominamy o Punku, to może koniec dominacji Nexus. Bo Punk, jak widzieliście, nie wiem, kto mi to napisał, ale stał się przeciętnym, cipowatym heelem.
I
Pip, no właśnie, chowający się pod ringiem na widok przeciwnika. Uważasz, że tak właśnie jest, Rejden?
No, Nexus się rozpada, nie da się ukryć. Husky Harris odpadł. Myślę, że Michael McGillicutty też odpadnie. No i Punk znowu zostanie sam, no i może zakręci się koło pasa WWE, co by było lepsze niż takie Nexus.
Na pewno to dołączenie Punka do Nexus to jest jakieś fajne rozwiązanie, przynajmniej na te kilka miesięcy, prawda? Jednak mam nadzieję, że później jakoś to Nexus się rozpadnie, prędzej czy później, bo to już nie jest to samo co oryginalny skład, nie? Myślę tak samo jak Rejden, że później Punk ruszy na WWE Championship.
Feud Nexus Cena. Czy myślicie, że z tym już koniec?
Myślę, że tak, Nexus versus Cena. Ten feud trwał dość długo, nie? I myślę, że teraz czas na kogoś innego, kurczę, no nie wiem, może rzeczywiście ten Orton, chociaż nie chciałbym tego. Ale myślę, że ostateczna sprawa feudu Cena Nexus jest zakończona.
Aha.
Nexus powinno zacząć feud z jakąś inną stajnią, na przykład Core. To by było na pewno ciekawsze. Wszyscy zawodnicy byliby wykorzystywani w ringu. I pojedynek na jakiejś gali pay-per-view, Elimination, Tag Team, coś takiego. Na pewno by było ciekawsze niż Nexus kontra sam Jan.
A może na WrestleMania?
Tak.
Dobra, teraz tak oficjalnie przejdźmy już do tego 40-osobowego Royal Rumble meczu. No jak wiemy, był to największy w historii. Było 40 zawodników w ringu. No i właśnie jak on wypadł na tle właśnie tych poprzednich, gdzie było 30. Było to lepiej i coś te 10 osób, 10 zawodników dało?
No, 10 zawodników więcej było ciekawiej. Royal Rumble jest moim ulubionym meczem. No i trwało to dłużej. Wydaje mi się, że napięcie było większe. No i liczyliśmy wszyscy na więcej powrotów, co mogło się wydarzyć, plus 10 ludzi.
No a ty, Tomek, jak to widzisz?
No tutaj już prawdę mówiąc zostało wszystko powiedziane, nie? Tych 10 zawodników to zawsze jakaś odmiana.
A kogo się spodziewałeś?
No i co? Te powroty.
No kogo się spodziewałeś właśnie?
Kogo się spodziewałem? Tutaj miałem jednego swojego faworyta, no i byłem pewny, że on się pojawi. Mówię oczywiście o Christianie. No i okazało się, że się nie pokazał.
No a jednak go nie było Christiana.
Strzeliłem focha na WWE i
Do teraz go masz?
ja już mi przeszło.
A jak myślicie, był ten mecz lepszy od zeszłorocznego?
Dlatego przerwę.
Wtedy, gdy wygrał Edge, jeszcze 30-osobowego wtedy?
Chyba każdy mecz byłby lepszy od tamtego. Ubiegłoroczny Royal Rumble było jednym z gorszych, a tegoroczne trzymało poziom, było w porządku. Chociaż nie można go porównać do tych wcześniejszych.
Już przed kilku lat.
Ale na pewno było lepsze od ubiegłorocznego.
No tak, ubiegłoroczny był strasznie krótki, o ile dobrze pamiętam.
No, też tak uważam. No. A teraz jak już tak wspomnieliśmy o powrotach, no jak wiemy powrócił Booker T i Diesel. I jak myślisz, jednorazowy występ czy coś więcej? No jak wiemy, Booker T został komentatorem na SmackDown. No ale zacznijmy może od właśnie Bookera T. Jak myślisz, tylko będzie komentował, czy jednak będzie walczył także Rejden, jak myślisz?
Czy będzie walczył, tego nie wiem, ale na pewno byłoby to fajne, bo na Royal Rumble widać było, że jeszcze potrafi co nieco.
No i na pewno byłoby to miłym zaskoczeniem, gdyby jeszcze walczył. Z tego co czytałem, to planowali feud Booker kontra Sheamus, no to więc może jeszcze gdzieś go wcisną, nie tylko do roli komentatora.
No ale Sheamus Nehał.
Jeszcze trenerem został.
No właśnie.
Tym.
Ja mówię, więc proszę nie przerywać.
Dobrze.
Skończyłem, dziękuję.
<laughs> A Tomek, co dodasz od siebie?
No troszkę głupio rozwiązali tę sprawę. Miałem nadzieję, że Booker, prawda, no, będzie regularnie występował na ringu, a tak nie wiem. Nie wiem, jak oni chcą to zrobić, ale
No, mi się wydaje, że chwilę posiedzi za stołem, no i
Może wiecie, po prostu będzie komentował, a tu nagle boom, ktoś na niego wleci, się Booker T nam zdenerwuje i może z kimś coś zaiskrzy.
Może będzie jak z Punkiem na Raw.
ładnie.
No właśnie, może coś się w jakąś walkę wkręci.
to byłoby chyba najlepsze rozwiązanie.
No.
Bo widać, że Booker jest w formie, że pomimo tych swoich lat dalej mógłby wykręcić dobrą walkę, nie? Więc co za niego za stołem, to moim zdaniem głupota.
Więc jeszcze go można pożytecznie wykorzystać. No a właśnie, a Diesel, co z nim będzie? Jak myślicie?
To chyba był jednorazowy występ według mnie. A ty jak, Tomek, to widzisz?
Powiem tylko tyle, że chciałbym oglądać w ringu Bookera. Diesel jest mi, no, obojętny. Na pewno fajnie było go zobaczyć znowu, nie? Ale myślę, że nie wykręci już żadnej dobrej walki, chociaż samo jego pojawienie się w WWE to jest jakaś wymiana, ale wolałbym, żeby z tych wszystkich powrotów regularnie w ringu występował tylko Booker. Dziękuję.
W sumie ja też, bo niestety
Amen.
Mógł zapłać.
Diesel mi nie przypada do gustu <laughs> całkiem.
A mi się wydaje, że wróci jeszcze na Elimination Chamber i zakręci się w walce o pas WWE. Znaczy pomoże Jeremu albo przeszkodzi mu. I to by nie było złe rozwiązanie.
No ale co, potrzyma długo w tym WWE? Będzie długo, czy jednak coś w WrestleMania się zbliża, może coś na WrestleMania?
Co sądzisz o zwycięzcy Royal Rumble meczu? Czy to dobrze, że wygrał? Czy może nie?
Myślę, że tak. Del Rio ma zajebiste umiejętności, no. Poza tym bardzo poprawił się przy ringu, odkąd przyszedł do WWE. No i co mogę powiedzieć? Na pewno lepszy on niż Cena, prawda? Którego cały czas tylko siedziałem i miałem nadzieję, że nie wygra tego Cena. Czy tam jakiś inny, kurde, nie wiem. Myślę, że na pewno może się z tego wywiązać fajny feud Del Rio versus Edge. O ile Edge nie straci Swojego tytułu na Elimination Chamber. No i co, będzie tyle.
Co ty na to, Rejden?
Ja myślę, że dobrze, że Del Rio wygrał. Czas postawić na młodszych, lepszych. No i Del Rio na pewno takim zawodnikiem jest. No i na WrestleMania ma duże szanse, żeby wygrać pas World Heavyweight. I fajnie by było, gdyby się tak stało.
Spodziewaliście się może heel turnu Johna Ceny na Royal Rumble? Bo istniała możliwość, że mógłby wyeliminować.
Był z Jose Abreuem w ringu, sam na sam. Tam parę razy go tam podniósł, ale myślałem, że wyrzuci go, a on tylko po prostu, że o, Jose Abreu najlepszy, o. Nie wiem, ja myślałem, ja miałem nadzieję, że jakiś heel turn. A co ty o tym myślisz, Rejden?
Znowu ja. Mówiło się już o tym na SummerSlam. Miał przejść ten heel turn, jak wy to mówicie. No, ale okazało się to ściemą i wydaje mi się, że w tym roku nie ma jeszcze co liczyć na heel turn Johna Ceny.
A czy w ogóle jest jakaś szansa na heel turn?
No, jeżeli WWE wypromuje bardziej jakąś gwiazdę niż on, no to jak najbardziej tak. Jeśli przestanie być twarzą federacji, wtedy można o tym pomyśleć.
A T0meq, jak myślisz?
Sporo się ostatnio mówi o Skipie Sheffieldzie, że Vince McMahon uważa, że Skip może być drugim po Cenie największym face'em federacji, więc myślę, że jak Skip dojdzie do zdrowia, wróci do głównego rosteru, to wtedy jak najbardziej można pomyśleć o face turnie Ceny, heel turnie Ceny.
Ale w ogóle widzisz Skipa Sheffielda jako twarz federacji obok Johna Ceny? Nie wiem, mi tak trochę to nie za bardzo.
Trudno powiedzieć, nie? Ale face'em mógłby być zarąbisty.
A teraz sobie przypomnijmy...
Chociaż wiesz, powiedziałbyś mi, kurde, no nie wiem, 6 lat temu, czy Cena będzie twarzą federacji? No człowieku, ja bym w życiu tego nie powiedział.
No właśnie, no.
Także wiesz, skąd możemy mu wiedzieć, że Sheffield za kilka lat nie będzie takim drugim Johnem Ceną.
A teraz przypomnijmy sobie koniec walki Royal Rumble. Pamiętacie, jak Alberto już świętował, o, wygrał, ma walkę na WrestleMania o jakiś pas. A tu nagle nam się Santino wczołgał na ring, wykonał kobrę. No i przeszło wam może na myśl, że może jednak Santino wygra ten Royal Rumble match. Jak myślisz, T0meq?
Prawdę mówiąc, mi włos stanął na głowie. Obawiałem się najgorszego, ale na szczęście skończyło się dobrze.
Też mi to przyszło do głowy, ale Del Rio ładnie skontrował. No ale Santino jeśli by wygrał, no to co? Też fajnie, dobry jest.
Tylko no, byłaby mała szansa, żeby wygrał pas. Właśnie.
To by było zmarnowanie Royal Rumble meczu, tak szczerze. Ja tak to uważam.
Jak wiemy, rok temu Edge Royal Rumble match i nie wykorzystał title shota na WrestleMania. No i jak myślicie, czy z Del Rio będzie podobnie?
Myślę, że Edge obroni swój pas mimo wszystko na Elimination Chamber, no i na WrestleMania. Zmierzy się z Del Rio i tam nie ma mowy, żeby Del Rio nie wygrał pasa. Ostatnio serio poczynił spore postępy i poza tym Edge, od kiedy on trzyma pas? Od TLC?
No chyba.
No i na WrestleMania pewnie go straci, chociaż nie, chyba.
Wydaje mi się, że ma wielkie szanse, żeby wygrać. Edge będzie już drugi czy trzeci miesiąc trzymał pas, więc za długo. I Del Rio będzie świetnym czempionem. To jest moje zdanie. Dziękuję.
21 luty 2011 rok.
Sting.
<laughs> Właśnie, Sting czy Wielka Podpucha?
Sting.
Tomek?
Sting.
<laughs>
To może też być to Triple H, którego tak głośno wszyscy zapowiadali.
No ale Triple H i jakiś płaszcz, burza, deszcz,
No
A
zatupie, takie jak u Dropsa.
to
prędzej to właśnie Sting, bo on jest właśnie utożsamiany z tym deszczem, kurczę, nie wiem, mrok.
No ale wiecie, Undertaker jest zapowiadany właśnie na to Raw, że wystąpi i jest zapowiadany na nagranie SmackDowna, więc może Sting i się razem spotkają w ringu, albo to tylko Undertaker, ale nie zdaje mi się.
Byłoby to za łatwe, jakby to był Undertaker po prostu.
No dokładnie, ale i tak jest zapowiadany na tą galę. Więc może już konfrontacja, jakiś feud się, a może Mystico?
No zobaczymy, ja jednak...
No właśnie, może Místico. Ale co Místico ma z deszczem, z burzą?
No.
no może będzie taki miał gimmick.
Ale i tak, no właśnie, bo CML ma prawa do tego gimmicku Mystico i WWE nie może go wykorzystywać.
Musi coś nowego wymyślić, ale nie wiem, Místico <laughs> według mnie nie pasuje na jakiegoś grabarza czy coś takiego.
Czyli no grabarzem by nie został, no bo to, ale jakiś mroczny gimmick by mógł mieć.
Nie, tutaj Mystico ma najmniejsze szanse.
Nie wiem, <laughs> wszystko zobaczymy.
No bo z niektórych źródeł
Zostaje jeszcze otwarta sprawa Awesome Kong, nie?
No, ale wątpię, żeby robili takie zapowiedzi o Awesome Kong.
Człowieku, oby się nie zdziwił.
Poza tym ma ona...
<laughs> Ta, ona w płaszczu.
Nie no, ona ma być ochroniona, więc raczej nie.
No właśnie, no ale kiedy to będzie?
No, na dniach, na pewno na dniach.
No ja czekam jak to wypadnie.
Załóżmy, że to Sting ma właśnie powrócić 21 lutego. No i właśnie, gdyby to był on, to dobrze postąpił, czy się nie sprzedał? Może to dla pieniędzy? Dla Halosze?
Czy się sprzedał? Trudno mi tutaj coś na ten temat powiedzieć, bo wiesz. W sumie w życiu trzeba spróbować wszystkiego, nie? Więc myślę, że na pewno byłaby to jakaś fajna odmiana, kurde, chociaż z drugiej strony widzicie partnera dla Stinga, nie wiem, na Raw, do feudu? Jak dla mnie to tylko, nie wiem,
Obecnie nie.
No właśnie, obecnie nie, więc co on by tam robił nawet?
Rozwaliłby Nexus.
O, albo by dołączył do Nexus.
Albo by dołączył do Nexus.
<laughs>
I chodziłby w żółtym płaszczu.
No.
O, nie, w takiej masce, wiesz, by się pomalował na czarno-żółty kolor.
Tak, takie wiesz,
Później by było na WWE Shop do sprzedania płaszcz Stinga.
Chociaż powiem, że na pewno fajnie byłoby zobaczyć walkę Undertaker vs Sting.
No właśnie, walka Undertaker vs Sting. Sting.
Raczej w sumie walka, no nie wiadomo jakby wyglądała, no bo to są dwa dziadki, no nie oszukujmy.
Ale sama wiesz,
No tak, oprawa na pewno by była. Ludzi by to ściągnęło. Sam wygląd walki, no to nie jestem przekonany, żeby to doszło.
na pewno czekałbym na tę walkę bardziej niż na walkę, nie wiem, Undertaker vs Barrett.
No właśnie, z niektórych źródeł dowiadujemy się, że Sting nie podpisze kontraktu z WWE. A